Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zrobiłem przemeblowanie. Ogólnie jeszcze chwilę temu stał tutaj o dokładnie to pianino tam stało. Teraz już, już je odpięłam i wszystko zrobiłam. Tutaj, jak widzicie, przyłożyłam wszystkie rzeczy. I tu jest przygotowane miejsce. Ech, tu już mam umyty stolik. Tutaj mam toaletkę. I teraz wam powiem, co tak ogólnie będziemy robić. W związku z tym, że ta drukarka okro- okropnie śmierdzi w moim pokoju, jak się drukuje, taki zapach z plastiku typowy. Będziemy je przekładać na tym stoliku, tam w miejsce, gdzie jest toaletka. I tutaj będzie toaletka, a tam na tym stoliku, tam o, będzie drukarka trzy D. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam to jakoś jasno, czy coś. Teraz trudny moment, trzeba tą toaletkę przenieść tam. W drodze pojawiły się pewne komplikacje. Ale nie no, spokojnie, to tak było już. Dobra, jednak wystarczyło wkręcić. Nie pytajcie mnie jakim cudem, bo ja sama nie wiem, przyniosłam tą toaletkę. Teraz trochę oczyszczamy. I dobra, higiena przede wszystkim, czyli więc myjemy. Nie pytajcie, to nie moje. Mm. No, nie wiem, co o tym myśleć. Ale trzeba posprzątać te rzeczy. I tutaj właśnie jest ta podkładka zielona, taka ładna. Oczywiście kwiatuszek tutaj. Światło. I teraz organizacja tego. Tutaj jest taka roślinka dalej. Tutaj pudełeczko na biżuterię. Dobra, kwiatka zabiera, zabieram, bo się nie komponuje dobrze. Za to tu wygląda niczego sobie. Tak, pudełeczko na, pudełeczko na biżuterię, kosz na śmieci, no i pod, kosz na płatki kosmetyczne. Ozdoba, gąbeczka. I teraz układamy to. I trzeba to wszystko wyjąć. Akurat wyciągania wam nie pokażę. Wyciągania wam nie pokażę, bo tam jest duży bałagan. Rozpakowania tej toaletki wam nie pokażę dalej. Ale ogólnie przeżyliśmy, bo ta toaletka była tak. A jest teraz tak. W sensie pod ścianę jakby. I tutaj już pada światło na toaletkę. W trakcie ogarniania tego, o tutaj, tego bałaganu. A tutaj ogarnęłam, jest w ten sposób. Proszę bardzo, tak to wygląda teraz, posprzątane. I teraz... Dobra, efekt finalny ostatecznie wygląda tak, tak, tak i tak. Pa, pa!